Witam Państwa. Dzisiaj omówimy preparat oczyszczający do włosów i do ciała marki HYMM. Szampon ten jest skuteczny, co mogę potwierdzić. Poradził sobie z moimi przetłuszczającymi się włosami i łupieżem. Jego głównym składnikiem jest wyciąg z mięty wodnej minerałów morskich, co daje oczyszczenie, lekki zapach i lekkie odżywianie włosów. Szampon ten nadaje włosom lekki, delikatny, miętowy zapach. Szampon ten jest dla wegan i dla wegetarian. Jest czysto ekologiczny, jest biodegradowalny. Nie dostaniecie Państwo od niego alergii, co w dzisiejszych czasach się często zdarza. Jego zaletą jest również opakowanie, które można otworzyć i zamknąć jedną ręką. Można również przechowywać dnem do góry, co spowoduje całkowite jego opróżnienie. Jest w formie koncentratu, wystarczy mała ilość, ma bardzo dobrą konsystencję. Jest przebadany dermatologicznie, nadaje się do każdego rodzaju skóry, również do skóry wrażliwej. Opakowanie jest również biodegradowalne, nadaje się do recyklingu lub jest zrobione z recyklingu. Zapraszam do mojego sklepu, link do niego znajduje się w opisie filmu.